Saturn ostrzega! Nigdy nie pij ciepłego piwa. U nas dostaniesz je razem z lodówką. Już od piątku za każde 200 zł wydane na lodówkę lub zamrażarkę otrzymasz 10 butelek piwa Łomża. Na przykład chłodziarko-zamrażarka Side by Side Samsung. Klasa A+, system No Frost, kostkarka, kolor inox. Za 3400 zł. 170 piw w prezencie. Saturn. Żer. Dla skner.
Nigdy nie przypuszczałem, że mogę mieć problemy z prostatą. Zaczęło się od częstego oddawania moczu. W dzień i w nocy. Na szczęście lekarz i znajomi polecili mi Prostaker Plus. Ma unikalny skład, który wspomaga funkcjonowanie prostaty. No i oczywiście pozwala cieszyć się seksem. Jak się czuję dzisiaj? Zapytajcie moją żonę. Prostaker Plus. Na prostatę.
Papa, papierze. Najnowsza elektroniczna gazetka Saturna. Teraz na www.saturn.pl. Nowa interaktywna forma, jeszcze niższe ceny i doskonałe raty. 0%. Na przykład Nokia Lumia 800, system operacyjny Windows Phone, nawigacja Nokia, ekran dotykowy AMOLED za 2340 zł lub w 36 ratach po 65 zł. Saturn. Żer dla skner.
Его технологии супер. Веб-браузер и Skype просто класс. Провода это в прошлом, послушай. Smart TV настоящий для вас. Смотри, говори и слушай. Управляй, общайся, играй. Samsung Smart TV, то, что нужно тебе. Только он Smart TV настоящий.
A. Także to jest ten dom. Puk, puk. Halo? Nie gadajcie mi, że nie ma go w domu. Halo? Przepraszam. Panie? Dzień dobry.
Panie! Co ty, jak ty tu weszłeś? Chłopie!
Spokojnie, ja panu to odkupię.
Czy ty mądry?
Ja panu to odkupię.
Myślisz, że...
Ja panu to odkupię.
Ech, miejmy nadzieję, że tak zrobisz, bo jak tego nie zrobisz, to ja nie wiem, naprawdę nie wiem, co ci zrobię.
Dobrze, ja panu to odkupię.
Bo ja dosłownie ci mam...
Przygotował...
No zobacz pan.
Przygotował pan to, co chciałem?
Tak, całą trochę przygotowałem. Trochę niestety zostało w piwnicy, bo nie zmieściła się.
Mhm.
Proszę pan, już tutaj.
O, panie, ja tylko chciałem parę zwykłą strzelnicę, a nie... Panie! Co pan to przygotował?
Panie, ja perfekcjonista. Panie, ja jestem perfekcjonista. No, trochę mało wiem, ale ja osobiście bym panu polecała właśnie AKS-a.
Chłopie. Mhm. Dobrze. Mhm. Czy normalnie, że tam się ludzie tak wydzierają?
Nie wiem.
Dobrze, uznam to za normalne.
Ja osobiście panu polecał AKS-a.
Mhm.
Tak krótki subkarabinek.
Czyli tutaj pan to przygotował?
Tak. Mam jeszcze inne, na przykład mam na przykład akacza jeszcze w ręku, bo tutaj nie dałem, miałem dać, ale nie zdążyłem.
Mhm. To ja to sobie wypróbuję.
Mam jeszcze M4 przygotowaną w rękach, nawet na taki samopowtarzalny karabinek.
Panie. Dobra. To ja sobie próbuję tą broń pierwszą. Tych nie będę próbować.
Nawet taką strzelbę fajną. Nawet taką fajną strzelbę mam.
Mhm. One wydają się za silne według mnie. Dobra, zobaczmy, jak to działa.
Dobra, pozwól pan, że raz strzelę.
Łopanie.
Pozwól pan, że raz strzelę.
Dobrze.
Mojego ukochanego rewolwera.
Co tu się odpier...
Panie, co mam mi wchodzić na działkę?
Kurwa, mam dosyć tego pier...
Dobra, czekaj.
Panie, gdzie on poszedł?
Dobra, czekaj, sprawdzimy w domu. Panie, co mi tu robisz?
Panie!
Wypadł mi stąd! Ups, żyje on?
Pytanie, mogę wziąć tą broń za to, że panu uratowałem trochę dom? Za darmo?
Co to za brońka?
Czy...
Jak się nazywa?
Nie jestem pewien. Jakiś submachine gun. Jakaś maszynowa.
Nie wiem, mi trochę na MP5 wygląda. Dobra, bieraj pan.
Dobra.
Myślałem, że pan weźmiesz AKS.
Dobrze.
Myślałem, że pan weźmiesz...
Chwila, zobaczę, co on pan tam zrobił.
Szczerze myślałem, że pan weźmiesz tą. Że pan to weźmiesz.
Panie! Przecież pan będzie sobie musiał ścianę na nowo zrobić.
O, oj, mam zajęcie na parę dobrych.
I podłogę wyczyścić.
Oj, będę miał zajęcie na długie, długie parę godzin.
No rzeczywiście. No to ja sobie pójdę.
Dobra, to... Panie, pamiętaj mi, żeby to ściany mi, żeby mi drzwi odkupić.
Tak? Będę pamiętać spokojnie.
To ja biorę gąbkę i zabieram się do pracy, pa!
Dobrze. No to pora iść do domu. Tak? Słucham?
Chcesz kupić narkotyki?
Narkotyki? A w jakim sensie?
No narkotyki, marihuana, kokaina, używki.
Może mnie to zainteresować? Nie wiem.
No to tutaj. Tu mam wszystkie. Mafix.
Mhm.
Tutaj mamy Jezus, co to było? Chyba to była marihuana. A to kokaina.
Dobrze. O panie! Co to się... O
No to jest taki. To jest taki efekt. No to się dzieje zawsze.
Panie!
To się zawsze dzieje potem, gdy kosztujesz Mafixu.
Co to jest? Boże, co mi się z głową dzieje? O kurde, nie czuję się za dobrze. Co jest?
Dawaj hajs.
Poczekaj pan! O Boże!
Moje butelki.
Co mi się dzieje? Ja pierniczę!
Ma pan, otworzę panu drzwi. Co jest?
O Boże! Co to jest?
Gdzie on?
Gdzie mój dom? Kurde, ostatni raz... Boże, co to było? O kurde. To było takie super. Jeszcze mam tutaj kawałek. Chyba jutro do niego przyjdę po więcej. O Boże. Może na koniec jeszcze to wezmę. O kurwa.
Geometry Dash. 3, 2, 1. Geometry Dash.
Chyba do toalety muszę. Co jest, czemu to się pali, gdzie gaśnica? Nie no, trzeba zdobyć pieniądze, wziąć kredyt, wygrać w lolo myślnik lotto czy coś, nie wiem.
Cześć Lisiu, słyszałem jakieś hałasy i trochę mi przypaliło podłogę, a w ogóle co się stało z twoim telewizorem?
No właśnie nie wiem, oglądałem sobie mecz, wyszedłem do toalety, wróciłem i widzę dym, wszystko się pali i w ogóle nie wiem, ja potrzebuję jakichś pieniędzy na ten telewizor.
Zagraj w Lolo Lotto sąsiad.
A nie wiem, nie chce mi się totalnie nic teraz.
Ciesz się, że tylko się spalił ci telewizor, a nie całe mieszkanie.
No tak, ale wiesz.
Ale co?
No właśnie w tym problem, że nie wiem, jak nowy telewizor zdobyć.
Nazbieraj sobie, kup jakiś i po problemie.
Ale skąd ja na to wezmę pieniądze?
Nie wiem. Haha, witaj Lisiu.
Cześć Czarek.
Co tam u ciebie?
A tak niezbyt, bo telewizor mi się spalił.
No to niezbyt dobrze.
Ja potrzebuję jak najszybciej pieniędzy.
To masz tutaj czyjąś rentę, 3000, ale nic nie mów nikomu.
Dziękuję, z nieba mi spadłeś.
A mam dla ciebie jeszcze to, polecony z Izby Skarbowej.
Dawaj to, nie twoja sprawa co tam jest.
Widzę, że prędko ci do eksmisji.
Jakiej eksmisji?
Normalnej, sądowej.
A tam, znowu jakieś byle co, żeby nie oszczędzać, cały czas tak piszą i nic to nie daje.
Cześć Lisiu, masz może śrubokręt T4?
Tak, tam w szufladzie jest.
A tak w ogóle sąsiad, to co ci się stało z telewizorem?
A nie wiem, spalił mi się.
Ech, słombo. No dobra, to ja pójdę, bo muszę szybko przykręcić i zaraz oddam.
Nic nie ma w normalnej cenie, same drogie te wszystkie. Halo.
Jesteś w domu?
No tak jestem, albo co?
To czemu nie otwierasz? Pukam i pukam i nic.
A ja nie słyszałem.
A kupiłeś ten telewizor?
Jeszcze nie, a co?
Czyli masz tą rentę, co ci dałem?
No mam, a co?
To daj mi ją proszę, bo procesem sądowym mi grożą.
No dobra, już daję.
No słuchaj, normalnie, oficjalnie powiedziałem im, że gdzieś się zapodziało, a oni mi odpowiedzieli, że jak do jutra nie znajdę, to sąd, komisja i eksmisja.
Oni to by tylko każdego karali za wszystko.
A żebyś wiedział, dobra, ja lecę, bo muszę jeszcze kilka listów zanieść.
Dobra, to pa.
Pa.
Telewizor się spalił, już prawie miałem nowy, a tu jednak nie.
Demon level.